Witam wszystkich jeszcze raz na kanale e, Crime Story. E, Chciałbym, poka- chciałbym powiedzieć, e, że cieszę, cieszę się, że jesteście. E, Cieszę się, że zanotowaliśmy taki skok subskrypcji przez te trzy dni, odkąd wróciłem. Nie wiem, tam chyba huknęło ponad trzysta czy ponad czterysta. No mniejsza z tym. Mm, ogólnie chciałbym powiedzieć, co, co będę robił z tym kanałem. No, zdecydowałem się wrócić. E, Mam na bieżąco w archiwum około trzystu czterystu tych filmów jeszcze i tych programów. Także jest, jest masę materiału do oglądania. Mam dostęp też do najnowszych produkcji, do, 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 do tych programów Crime Investigation e, czy I D. Ale tutaj chyba mogą być większe problemy z prawami autorskimi. Nie wiem, czy pamiętacie, był kiedyś taki na, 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 na tutaj na internecie Mariusz, który wrzucał te nowości. Tam to fajnie hulało, e, fajnie to hulało przez jakieś tydzień, dwa tygodnie, później został zblokowany i wyrzucany, otwierał nowy kanał i tak w kółko. No. W tej chwili z tymi starymi filmami y, YouTube nie robi jakichś większych problemów. Oczywiście są jakieś tam zgłoszenia roszczeń do praw autorskich, ale ja z tego po prostu, ja, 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 ja z tego nie mam żadnego hajcu i nie monetyzuję tego. Także to nie, to nie jest złamanie praw autorskich, nie, nie wpływa też na zamknięcie tego kanału, nie. Także tak to wygląda. Filmy będę rzucał na bieżąco, pięć, sześć dziennie, jeśli tylko czas pozwoli, nie? Co jeszcze? Mam taki plan, żeby troszkę zamknąć usta YouTube'owi, bo oni, bo oni naciskają na to, żeby właśnie tam da-, dawać coś od siebie, jakieś, jakieś swoje filmy, właśnie dlatego będę się starał rzucać jakieś shorty, jakieś tam wyjaśnienia, odpowiadać, także też będę na komentarze w, w formie shortu. A jak czas pozwoli, będę rzucał tam gro tych filmów w ogóle jest z U K, nie wiem, czy zauważyliście, nie z Wysp Brytyjskich. No tak się składa, że ja tutaj jestem, to mnie, to mnie interesowało i tak się tutaj składa, że mieszkam ponad dwadzieścia lat na wyspach, w Londynie, tak dokładnie w, w tej aglomeracji Londynu. No i te sprawy mnie tak najbardziej interesowały. Także jak, jak będziecie mieli czas i ochotę, to postaram się wrzucać, po, po, powrzucać, porobić filmy z miejsc, gdzie, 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 gdzie te zbrodnie, mm, u-, będę wam się starał pokazać miejsca tych zbrodni, upływ czasu, jak to teraz wygląda. No bo to jest dużo, nie? Chociażby ten dom Gildando, czy tam, gdzie Colin Ireland, y, umawiał się z tymi, z tymi gejami. No jest tutaj, mo-, mo-, można, można coś, można coś zrobić, nie? Y, ogólnie też się będę chc-, Będę się starał wrzucać jakieś takie bieżące sprawy, no nie wiem, jakieś fajne rzeczy, które się tutaj y, mogą wydarzyć, nie? Które się wydarzają w tym Londynie, nie? Y, no co, co jeszcze? Cieszę, że, cieszę się, że jesteście, cieszę się, cieszę, <laughs> cieszę, cieszę się, że, że, że oglądacie i się wam to podoba. E, filmy są zróżnicowane, mogę powiedzieć pół i na pół. I, i ja mam kupę, kupę, no i pół na pół myślę o polskich i o zagranicznych sprawach, nie? Polskie takie klasyki typu jak e, paragraf sto czterdzieści osiem, e, listy gończe, e, polskie zabójczynie, sprawy, które wstrząsnęły Polską, e, z angielskich to zagrad F B I, no, e, morderca, morderca wśród sąsiedztwa, no <coughs> jest tego dużo, strasznie. Także się będę to starał wrzucać. No tak samo nie denerwujcie się odnośnie tych byków, no już tam kiedy chyba to w tym shorcie powiedziałem, no. Będę się starał to kontrolować bardziej, bo prawdę mówiąc ja na, na to nie patrzę, no rzucam i jak leci, nie? Ale jeżeli będziecie mi zwracać uwagę, ja oczywiście nie obrażam się i koryguję błędy, no. Będę się też starał wrzucać jakieś nowości odnośnie, odnośnie, odnośnie tego świata crime, true crime. Może jakieś recenzje podcastów, bo jestem też, też, też miłośnikiem słuchania tego, chociaż jest teraz tak dużo i, i mam przesyt. Co jeszcze? Jakieś bieżące wiadomości, tak samo z tego świata true crime. No, na przykład dzisiaj dowiedziałem się, że umarł Ted Kaczyński, słynny Unabomber w Stanach, nie został znaleziony w celi martwy, no, z przyczyn naturalnych, nie? Także, także widzicie, no. Ehm, takie, takiego typu rzeczy będę też się starał postować, no. Ogólnie fajnie, cieszę się, że, cieszę się, że jesteście. Pozdrawiam i, i życzę miłego oglądania, no heja.